Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, tak jak Wam mówiłem, tak też robię. Wrzucam Wam kupon numer piętnaście. Kolejny kupon trafiony. Słuchajcie, dwa słowa co do tego kuponu. Jak sami widzicie, bo mi żeście pisali w poprzednim, przy poprzednim kuponie, czemu nie gram samych jedynek, przecież wszystko weszło i tak dalej. Tak jak Wam mówiłem, cały czas to jest faza testów. Chcę zrobić tak, żeby to ryzyko przegranej było absolutnie jak najmniejsze i sami zobaczcie, co się stało już na tym kuponie. Klub Bridge remisuje z Leuvenem i ja mam tutaj zwrot po kursie jeden i tak samo Helsingor remisuje z Hobro i również jest zwrot po kursie jeden. Zwrot jest tylko i wyłącznie dlatego, że zagrałem zakład bez remisu. Jak więc widzicie, pomimo dwóch nietrafionych tak naprawdę meczy, no bo gdybym grał tutaj jedynkę gołą tak zwaną, to oczywiście ten kupon byłby przegrany. A tak, co prawda, dwa kursy się jakby wyzerowują, w sensie robią się, przeliczamy je po kursie jeden zero zero i robi nam się tak naprawdę jakaś tam wygrana, ale nie jesteśmy przegrani, tak? Pamiętajcie, ja cały czas w tej grze mówię o tym, żeby robić wszystko tak, żeby zminimalizować ryzyko przegranej. Więc taki jest, taki jest sens tego. I zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, szło dalej. Wygrana niby nieduża, ale nadal jest wygrana. To wszystko. Trzymajcie się. Dobrej nocy. Pozdrawiam. Hej.